Piotrek, zwycięstwo dzisiaj nad drużyną Handymanów. Wydawało się, że to może być łatwe spotkanie, bo drużyna przeciwna nie miała dzisiaj bardzo szerokiego składu, ale zagrali bardzo mądrze. W defensywie się trzymali dość długo. No i to chyba nie był taki łatwy mecz, na jaki się wydawało.
No nie, na pewno nie. Tak jak pan mówi, tak, cofnęli się do tyłu, grali dużo z bramkarzem, tak. Nam było ciężko coś skonstruować, tak, no ale w, w, względem minut, tak, im dłużej w mecz wchodziliśmy, to było lepiej, no i pod koniec się rozkręciliśmy, tak.
No widać, że Piotrek pierwszy raz przed kamerą, bo jeszcze panuje tutaj e, mi, ale spokojnie, spokojnie, na pewno się w to wszystko jeszcze zdąży wkręcić. Piotrek, właśnie a propos twojej osoby, bo fajnie wszedłeś w nową drużynę. Widać też, że chyba bardzo dobrze współpracujecie się z Rafałem Kudrzyckim, bo dzisiaj może tak nie było tego widać, ale to, co wy wspólnie odkręcaliście tam z Rafałem w poprzednim spotkaniu, no to absolutnie chapeau bas. To jest faktycznie tak, że czujecie między sobą tą piłkarską chemię?
No dokładnie, tak, czujemy, no nie grałem z Rafałem za długo, tak, no graliśmy no parę meczy dokładnie, no ale wiadomo, no im dłużej, dłużej gramy ze sobą, tak, lepiej się czujemy, a no Rafał to super zawodnik, tak, dużo biega, walczy, przewraca rywali, odbiera piłkę, tak, dogrywa, także w superlatywach można się wypowiadać o nim.
Jasne, myślę, że, bo z tego co pamiętam, ty jesteś teraz reprezentantem Dąbrówki, tak? Myślisz, że Rafał by tam znalazł swoje miejsce?
Dokładnie, dokładnie. No na pewno, na pewno, na pewno. Z taką walką i umiejętnościami to na pewno.
No okej. Słuchaj, jeżeli chodzi o was, bo wiadomo, że bronicie tytułu, to nie jest łatwa sytuacja, bo hasło bij mistrza obowiązuje i każdy chce was pokonać. Wydaje ci się, że, wydaje ci się, że ta obrona tytułu to jest realna opcja, bo wiadomo, że ty też pewnie uczysz się tych rozgrywek, nie znasz wszystkich zespołów, ale na tyle, na ile poznałeś już strefę sześć, to wydaje ci się, że skończycie na no, pierwszym miejscu?
No mam nadzieję, tak, że skończymy na pierwszym. No mamy swoją taktykę na mocniejszych rywali, tak, ze słabszymi no trochę jest ciężej, ale myślę, że będzie lepiej. No i wydaje mi się, że będziemy walczyć o pierwsze miejsce, tak, na razie jesteśmy na dobrej drodze, tak. Widziałem, że Prewbud, tak, dobrze sobie radzi. Zobaczymy jak dzisiaj, no z chłopakami to graliśmy Beer Team, tak, też fajnie grali w piłkę, no ale zagraliśmy mądrze. Autoszyby też nie był zły przeciwnik, tak, no ale mówię, taktyką, taktyką i realizacją tego dajemy radę.
A stawiałeś Okej, a stawiałeś dzisiaj na Betfanie na zwycięstwo swojej ekipy?
Będziemy walczyć na, o pierwsze miejsce oczywiście. Nie, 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 nie bawię się w takie rzeczy.
Nie bawisz się w takie rzeczy? Ale jakbyś miał jakieś wolne środki, to byś postawił?
No na pewno.
Dobra, to może postawisz w takim razie następnym razem.
<laughs> Dziękuję bardzo i powodzenia.
Dzięki za wywiad, widzimy się następnym razem.